No cześć, słuchajcie, taki szybki będzie vlog. Kolejny komputerek składamy. Nie będę go nagrywał na YouTube, po prostu tego to mi się ostatnio przewala bardzo dużo, nie będę co chwilę tego powtarzał. Komputerek dla chłopaka 12 lat, pod Minecrafta, jakiś tam te Red Blocksy, czy jak to tam się nazywa. Pokażę Wam szybciutko, co będę składał, potem go złożę, zobaczycie sobie tam mniej więcej, jak to wszystko wygląda. Gigabajta płyta B560M DS3H, już pod 11 generację procków, Intelka. Karta oczywiście GT10 32 GB. Coś powoli wraca do sklepów. Było kilka sztuk RX-ów 554 GB, ale to było na wybranych sklepach, także by trzeba było jechać gdzieś tam ileś paręset kilometrów po kartę, żeby ją odebrać, bo się nie da po prostu wysyłkowo jej odebrać. Zasilacz Corsaira CV550, ramy mamy 2 razy 8 giga, 3000, tak? Było 3000, tak. Także tu mamy troszkę więcej ramów, mamy 16 giga, także do Minecrafta starczy. Z czasem po prostu trzeba będzie wymienić tą kartę graficzną na Duna, na lepszą po prostu i komputer będzie sobie naprawdę bardzo fajnie śmigał. Dysk 500K na dane. Procek i3 10100F. Buda oczywiście Crux Astral. Aha, i to jest stary komputer młodego. Stąd idzie dysk na system. I w sumie tyle. To jego stary komputerek. Tu jest GT 742 GB chyba zostało. I AM3, nie pamiętam jaki tam jest jakiś czterordzeniowy, ale to już jest starość naprawdę. Dwa dyski HDD, ale tego nawet nie będziemy przekładali. Do starego komputerka bierzemy tylko SSD-ka i pod system. I co? No, bierzemy się za składanie. Jak już go złożę, to wam zrobię jakąś przebitkę jeszcze. No to hej. No hejka, jesteśmy już po złożeniu komputerka. Jak widzicie, znaczy zobaczę, nie będę już tego szkła ściągał, bo mi się nie chce po prostu. Mam wszystko przygotowane do odbioru. Troszkę się ten dysk SSD rzuca w oczy, no ale co zrobić? Był ze starego komputera, miał zostać, no to zostaje. Tu mam oczywiście na Cruxie podświetlenie. Aha, no i oczywiście te podpięcie tamtych dysków to jest po prostu tragedia dalej. Ja nie wiem, kiedy oni to jakoś to ogarną. Jest tak ciężko te kable ułożyć. Minecrafta mam wgranego, potestowane. Nie schodzimy poniżej 100 FPS-ów. Jakoś jedną ręką wam się troszkę poprzemieszczać i pokazać w trakcie.
Ładowania mapy bardzo ładnie na wszystko pracuje. Nie zauważyłem spadków poniżej 100 fps. Jakość dokładna. Oczywiście synchronizację wyłączyłem, żeby było widać max FPS-ów. Także moim zdaniem komputerek całkiem sobie fajnie radzi. Przyszłościowo, no zobaczymy, no za jakiś czas na pewno będzie karta wmontowana coś lepszego. Może 1660 się uda do tego komputerka wsadzić. I byłoby naprawdę fajnie. To mógłby sobie młody bardzo już fajnie w niektóre gierki pograć na, że tak powiem, całkiem ładnych ustawieniach graficznych. Oczywiście Full HD, nie? Nie ma co się dalej pchać. Chociaż, wam powiem, w dobrej karcie na 2K spokojnie bym sobie też poradził. Mamy 16 giga, 10 100, tak? 10 to było? 10 100. F, także mi się wydaje, w 2K mógłby sobie na 60 FPS w niektóre gry przy dobrej karcie pograć. Także co? To byłoby na tyle. Dzięki za szybkie oglądanie. Trzymajcie się, cześć.